W ostatnim krótkim filmie mówiłem, że można odnieść wrażenie, że sąd jest złośliwy. Niektórzy również odnoszą i słuszne wrażenie, że sprawy sądowe trwają długo. Ale często zdarza się tak dlatego, że to sama strona powoduje, iż to postępowanie trwa strasznie długo. Składa jakieś wnioski, składa jakieś pisma, wszystko w trakcie postępowania, celem przyspieszenia, celem szybszego rozpatrzenia. I to wszystko powoduje, że zamiast sprawę rozpatrywać merytorycznie, każdy taki wniosek musi być rozpatrywany osobno. Był kiedyś taki mistrz, który w sprawie, którą prowadził mu zawodowy pełnomocnik, co tydzień składał pisma z prostym pytaniem, jak tam jego sprawa i kiedy zostanie rozpatrzona. I biedny sąd każdorazowo musiał tę sprawę potraktować jako skargę na przewlekłość postępowania. Co spowodowało, że jego sprawa, która była stosunkowo prosta, trwała ponad 3 lata. No i oczywiście winien był pełnomocnik i sąd.